Zdrowia, wielki obszar, o którym można bardzo długo mówić, prawda, w fraszce Kochanowskiego szlachetne zdrowie, prawda, ile się trzeba cenić, czy jak, a jak tak, ty jak osmakujesz, aż się zepsujesz, prawda, czyli wtedy dopiero wiemy, kiedy, kiedy brakuje nam tego zdrowia, jak ono jest absolutnie kluczowe.
Kompetentny i uczciwy. Ty zapluty kłamco, ty dziadu pierdolony, wypierdalaj mi stąd, chuju jebany, kurwa. Żebym cię tu więcej, kurwa, nie widziała! I chuj jebany ciśnienie podniósł. Ile można słuchać tego pierdolenia? Kurwysyn, ty.